Nie, ja to jadę na trening zaraz. W siatkówkę. Ale to zaraz... Jutro puszczę swoim. Nie, no, chłopaki, kurwa. Muszę zobaczyć to w napadzie.
Patrz, masz! Piotrka!
Ja rozumiem, że to nie jest wasza taktyka, ale... Bramkarz uśmiech! Bramkarz uśmiech!
Bramkarz dopiero idzie.
Aha!
Patrz!
Co?
Ale poszedł jak przecinak. Dobra, zmiana idzie. Ale pięknie.
Po ilu gramy, jak to jest?
6, 1 plus 1.
A ile u nas jest?
Może parę słów?
Płot mi się rozpierdzielił.
Może parę słów tutaj, jaka taktyka, może coś pan zdradzi?
Nie, nie. Szpiegom z krainy deszczowców nic nie zdradzam.
A pan może, panie Janku, jaką taktykę?
Raz, dwa, trzy, cztery, 6 plus 1?
Oczywiście mogę. To my zagramy w stylu Smudy.
Aha.
Jak gramy?
Czyli mamy szansę.
Jak Smuda? Może się coś uda.
Taktyka. Panie, a czemu pan nie gra?
Nie, no głęboka rezerwa podobno powiedzieli.
Nie no.
No nie wiem, powiedzieli, żebym schodził. Te małe mówią, pan zejdzie, bo pan za stary. Nie, no bo jest nas pięciu. Nie do wiary, nie? Pan siwy,
Korpus, stoisz na bramce?
No to wszedłem i oni się Janusz. Janusz, pięciu nas jest. Pięciu? No to już wchodzę. Uwaga, tak jest, idzie, idzie.
Ale za...
No jasne, brawo. No to dobrze, że wszedłem. Już wchodzę.
<laughs> Ledwo pan wszedł i bramka.
Tak, no to jest ta taktyka. Zdążyłem wejść już gol, nie? Tylko tak będę wchodził.
My to jutro zrobimy odprawę z filmem, nie?
Ty?
Może jak... Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, dzień dobry.
Może jakąś taktykę na mecz za tydzień?
Gramy systemem 4-4-3.
Mhm. A jaka pozycja? U pana?
Jest tajemnica bardzo wielka, nie mogę zdradzić.
Aha, no dobrze, okej.
Sobota 15. Nie było burzy, nie? A nie trzeba.
Kurna, teraz pogoda będzie, a za tydzień cholera wie, nie?
No. To za gorące są takie rzeczy. No ale...
O, tutaj widzimy taki zawodnik dość bardziej pod sumo, pod sumo.
Klucze bramkarza.
Bramkarza to nasze!
Wiaderko mi odkupujecie?
No. Podczas.
Mama mnie zabije.
Ja
I ty oddajesz ze swoich kochanek.
Kurna, nie pokazujcie wszystkiego, co potraficie, no.
Ja będę z Mateuszem Koniem, a ty z Lasiem.
Cześć.
Ja z Mateuszem. Nie, ja z Mateuszem. Ja z Mateuszem. A czy to różnica? Będziemy grali w tym samym składzie.
Do tego pana w białym pan uważa, bo dziecko niszczę.
Tak jest. Aut będzie. Mówiłem, że aut.
Kamerzysta się przesuwa. Zobaczy rozegranie. O!
Pięknie. Spoko. Dobra.
To ja mówię.
Chyba jest za dużo jednego.
Marcel.
Bo będziesz za transmisję płacił.
Pan jako rzecznik prasowy gminy, może pan coś powie o taktyce na następny tydzień?
Wszystko zależy, proszę pana, od pogody.
Czyli?
Czyli zależy, czy będziemy grać w wodzie, czy o chłodzie.
A macie łódki?
Możemy mieć.
Zobaczcie, cały czas lewe skrzydło macie gołe, puste.
Może jednak coś z taktyki, no.
Nie ma ujawniać tajemnicy. To nas menadżer zabronił ujawniać to.
Ale czy się pan odchudzi do tygodnia?
Co najmniej 15.
<laughs> Ale bramkarz opalony, kurna.
Maco, nie?
No. Laski jego. <laughs>
Pięknie.
Piękna, piękna parada.
A jednak doszła do bramkarza.
Widzę, że jest.
Jest kapitan. Może pan coś powie nam, bo jutro mamy trening, to może jakieś przesłanie?
Mądrego.
No, bardzo ciężko jest, bardzo ciężko jednak
Ale staramy się. Do przodu.
zgrupowanie tu w takiej kupale to chyba raczej jest niewypał, no ale no, nie wiadomo, w jakim warunkach będziemy grali też, to trzeba się z tym liczyć.
Czyli to świadczy, jeżeli jesteście zmęczeni, to świadczy o tym, że jednak nie macie tej kondycji.
Nie, to wtedy właśnie rozkręcamy się. Za późno rozpoczęliśmy mecz, powinniśmy jeszcze pobiegać, jeszcze więcej się wymęczyć i wtedy wszystko wydać na boisku.
No ale jak dzisiaj wszystko wydacie na boisku, to czy za tydzień będziecie w stanie w ogóle wyjść na to boisko?
Dzisiaj 21 sauna, później basen i jutro można rozgrywać mecz.
Odmowa biologiczna.
Ale basen jest na razie zamknięty. Chyba że mam na podwórku swój, to w ramach współpracy
Ale we wtorek będzie otwarty.
A czemu jest zamknięty?
no, remont jest.
Aha.
Ale we wtorek będzie otwarty.
A zdradzicie, kiedy następny trening?
No prawdopodobnie już o tej samej godzinie, o której będzie mecz, jeżeli zapadnie decyzja, że o 15, to w środę o 15 będzie trening.
No ale w tym czasie powinniście być w pracy.
A to urlopy mamy. Urlopy okolicznościowe.
Czyli rozumiem, że pan wójt was zwolni z pracy.
Nie, nie, nie zwolni w żadnym wypadku.
Nie.
Urlop, każdy z nas ma jeszcze po 20 dni zaległego urlopu, także nie ma rzeczy żadnych. Dziękuję bardzo panu.
Dziękuję.
Później do autoryzacji poproszę.
Zostajesz jednak?
Jacek, tylko uważaj, co mówisz.
Mam właśnie dla pana złą wiadomość. Kapitan drużyny powiedział, że nie załapie się pan w pierwszym składzie.
Na co?
No na wyjście na boisko.
Myślałem, że na tą drugą imprezę. Nie, nie, tak, bo teraz są media, tak to się uważa.
To przeżyjesz.
To jest Stefan Trwam, czy jakie to jest?
Telewizja Miłości.
O kurde, to...
Bartek, Marcela masz!
Przy piątku nie występuję, przepraszam.
Brawo!
A może pan pokazać swój profil?
Widzisz? To lata, a co ja ci mówiłam?
Ale z boku może pan stanąć? Ale nie na wdechu, tylko wypuścić powietrze.
No bo to jest na człowiek, a nie na bramkę. No i co ja ci mówiłam?
Niech się obwiesi.
Atakuje mnie, atakuje, no.
To jest pełna prowokacja.
Prowokacja. Nie damy się, nie damy się.
Gdzie jest sędzia?
Basen kiedy otwierają? 10, tak mówili?
10 lipca, tak.
To jest sobota?
Nie wiem właśnie.
Nie, wtorek. No, podobno woda już jest.
To już pół sukcesu.
No.
Czemu?
Damy radę.
Panowie, do tyłu!
No ale jeszcze nie macie tutaj swojej największej broni Dawida Dąbrowskiego, tak? W momencie, kiedy wszedłem na Orlika, nie chciał pokazywać, czego potrafi i odszedł sobie.
Masaże ma teraz takie ładne, żeby się przygotować.
Aha.
Wszystkie ubytki uzupełnić.
Trzeba było spytać animatora.
Ale widzę, poty już wyszły na brzuch.
Ale kto?
A my się rozkręcamy.
Rozkręcają nam się śruby w kolanach.
No. Trzeba do Grené, żeby... A i teraz, tak jest.
O Marek, w tobie...